Dzień dobry, kochani. A teraz rodzice dzieci grupy czwartej przedstawią bajkę o bezpieczeństwie. Zapraszamy.
Bezpieczeństwo. Dziwne słowo. Co to znaczy, czy ty wiesz? Jeśli nie, to masz okazję lepiej poznać słowo te. Popatrz w koło. Kogo widzisz? Znasz postacie przecież te. Tu kapturek jest czerwony. Śnieżka. Jaś, Małgosia też. I królewna, którą znacie z tego, że ukuła się. Spała potem przez wiek cały. Zasnął z nią i król, i dwór.
Przez 100 lat nie wiedział nikt, że istnieje zamek ten, że śpi piękna w nim królewna w wielkim łożu, mocnym snem. Czy musiało tak się stać, by aż przez 100 lat tak spać? Pokażemy wam, że nie. I tu wkracza słowo te.
Bezpieczeństwo ważna sprawa. Każdy z was to musi wiedzieć i przestrzegać zawsze wszędzie, by nie stało się nic złego. Zaczynamy przedstawienie, w którym chcemy wam pokazać, jak bezpiecznie przejść przez życie, by niczego nie żałować. Te postacie, prosto z bajek, chętnie wam pomogą w tym, bo przeżyły coś strasznego, chcą was przestrzec przed tym złem.
Snuj się, snuj, bajeczko. A było to tu, niedaleczko, właśnie tutaj, nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Dziewczynka, chociaż mała, swej mamie pomagała. Zamiatała podłogę, pełła grządki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła prosto dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak. W tej chatce przy mamie jest mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam 10 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. Dnia pewnego moja babcia była chora, a daleko miała z domu do doktora. Poprosiła mnie mamusia, abym ja, kochana wnusia, zaniosła babci leki z domowej apteki.
Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko i nakwasić ogórków. To przecież niedaleko. Skocz do babci, czerwony kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek i leków różnych szereg. Tabletki aspiryny i suszone maliny, proszki od bólu głowy i olej rycynowy, kwas borny do płukania i maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci, do lasu, idź prosto jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi, z nikim obcym nie rozmawiaj, o nie, bo zło wszędzie czai się.
Babcia Kapturka w lesie mieszkała. Dziewczynka wesoło po ścieżce skakała. Wokoło las tak piękny, ptaki, grzyby, kwiaty i zioła.
O rudy, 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 ryc. Mam na rudza smaczek, o rudy, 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 rudy ryc. Lepszy niż maślaczek, o rudy, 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 rudy ryc. Nie chcę do koszyczka, o rudy, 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 rudy ryc. Boi się nożyczka, o rudy, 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 rudy ryc. Mam na rydza smaczka, o rudy, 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 rudy ryc. Lepszy niż maślaczek.
Jak zwykle w takiej sytuacji już wiecie, dzieci, prawie wszystko. Do bajki wdarło się zręcznie bardzo złe wilczysko.
W las dam nurka i kapturka sprytnie zmylę. W swą pułapkę złapię babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję skurczy i wszystko jem, że aż furczy. Taki ze mnie wilk. Swoim wrogom zaraz srogą dam nauczkę, bo mam chrapkę i na babkę, i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy i wszystko jem, że aż furczy. Taki ze mnie wilk. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą, bo ja jestem z tych wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię. Poprzestaję na jagodach i na trawie. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko? To się z tobą pobawię. Berka! <laughs> A może kotki? A może łaskotki? Jestem grzeczny, jestem miły. Chcę, żeby mnie dzieci lubiły.
Idę odwiedzić babcię, bo jest chora. Wilku, ty nie wyglądasz na potwora. No więc moja babcia w domu leży chora od rana. Niosę jej jedzenie, leki i zioła, by wyzdrowiała i była wesoła.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie ta babunia, co kocham ją? No gdzie ona mieszka? No powiedz mi, rybko, to drogę ci wskażę, byś doszła tam szybko.
Już, już dziewczynka powiedzieć chciała, lecz słowa mamy sobie przypomniała.
Nic, wilku, ci nie powiem. Idź sobie swoją drogą. Z obcymi dzieci rozmawiać nie mogą.
Słuchajcie, dzieciaki, czy dobrze zrobiła dziewczynka miła? Czy dobrze, że wilka się pozbyła? Jasne, że tak, bo w innym przypadku nie uniknęłaby z babcią nieszczęśliwego wypadku.
A w innej bajce królewna Śnieżka wśród krasnoludków szczęśliwie mieszka. Sprząta, gotuje, tańczy i śpiewa. Ptaszek radośnie ćwierka jej z drzewa. Na razie wszystko jest jeszcze cacy. Grupa krasnali idzie do pracy. Wczesna godzina, więc Śnieżka ziewa, a chór krasnali wesoło śpiewa.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, nad nasze budki, hopsasa, hopsasa. Króliki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak. Gdy ktoś skrzywdzi, uśpimy, tru-tu-tu, tru-tu-tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy, lu-lu-lu, lu-lu-lu. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ojojoj, to zapłacze niezabudka, ajajaj, ajajaj.
Kochana Śnieżko,
Bardzo cię prosimy, nie otwieraj drzwi nikomu, nie wpuszczaj obcych do domu.
Puk, puk, słychać pukanie i Śnieżka, nie bacząc na to, co jej mówiły krasnale, z właściwą sobie lekkomyślnością otwiera drzwi. Wchodzi staruszka, niesie jabłuszka.
Witaj, babciu miła, czyś drogę zgubiła? Chętnie ci pomogę, byś do domu wróciła.
Oj, ja stara babuleńka! Dziękuję, że mi drzwi otworzyłaś, serdeńko. Dzień dobry, miła dziewczyno.
Dzień dobry.
Miej litość nad starowiną. Zmęczona jestem długą drogą. Ugaś pragnienie moje wodą.
Proszę, wejdź, miła babuszko, odpocznij sobie, a ja chętnie coś do picia dla ochłody ci zrobię.
Dziękuję, moje dziecko. Widzę, że u ciebie dobre serduszko. Masz tu w nagrodę to piękne serduszko. Twoje jabłuszko. Serduszko też. Gdzie ja je mam?
Gdzieś jest?
To nie. To? To też nie.
O nie, nie. Gdzieś głęboko.
Szukamy jabłuszka. To też nie. Proszę. Zjedz, jest smaczne, rumiane od serca dane.
Dziękuję ci, miła babuszko, chętnie zjem to pyszne jabłuszko.
Śnieżko, Śnieżko, poczekaj! Nie jedz tego jabłuszka, bo to nie jest miła babcia, ale bardzo zła wróżka.
Wszyscy wiemy, jak naprawdę bajka się skończyła. Ostrzegamy przed obcymi, aby tak nie było. Pamiętajcie, drogie dzieci, by od obcych ludzi nie brać żadnych rzeczy, choć was czasem kusi. Wasze bezpieczeństwo jest tu najważniejsze, nie cukierki czy lizaki. Musicie to wiedzieć.
I jeszcze kilka innych bajek warto tu przytoczyć, dzięki którym bezpieczeństwa można się nauczyć. Pamiętacie pewnie Jasia i Małgosię, którzy będąc w lesie pogubili się. Noc zapadła, wokół ciemno, boją się dzieciaki. Pośród leśnej nocnej ciszy słychać gdzieś zwierzaki.
Jasiu, boję się. Jak wydostaniemy się z lasu?
Nie bój się. Poczekaj, aż się księżyc ukaże, a wtedy znajdziemy już drogę, Małgosiu.
I w tym miejscu ważną radę wszystkim dzisiaj damy. Idźcie w las, słuchajcie ptaków, ale pod opieką mamy lub innego dorosłego, dobrze wam znanego, by nie stało się nic złego, koleżanko i kolego.
Teraz inną sytuację chcemy wam pokazać, równie ważną naszym zdaniem, nie ma co tu gadać. O koźlątkach siedmiu znacie bajkę? Dzieci wszystkie? Nie słuchały mamy, spotkały się z wilkiem. On podstępu użył chytrze i do domu wkroczył. A koźlętom wystraszonym straszną krzywdę zrobił.
Pamiętajcie, drogie dzieci, gdy jesteście same w domu, nigdy drzwi nie otwierajcie nikomu obcemu, choćby najpiękniejszych słów używał, kusił słodyczami, twierdził, że jest przyjacielem taty albo mamy, to nie wierzcie, może to być kłamstwo. A najważniejsze jest przecież wasze bezpieczeństwo. Przypomnijmy zatem wszystkie rady, jakie wam dajemy. Po pierwsze, do obcego domu nigdy nie wchodzimy.
Gdy obcy człowiek was kiedyś zagada, nie mówcie, gdzie mieszkacie. To jest druga rada.
A po trzecie, nigdy nie bierz od obcego słodyczy. Nie wiesz przecież, czy jest dobry, czy może chce skrzywdzić.
Nie oddalaj się od domu, choć ci troszkę szkoda, ale może cię spotkać niemiła przygoda.
I ostatnią radę damy, nie otwieraj nieznajomym, kiedy nie ma w domu mamy. Jeśli rad tych dzieci drogie będziecie przestrzegać, to możecie nam uwierzyć, nic złego was nie może spotkać.
Bo pamiętajcie, bezpieczeństwo to podstawa, wtedy dobra jest zabawa.
Brawa, brawa, brawa! Cały czas bijemy.
Popatrz, jak pracują.
Pomachajcie ładnie, dzieci. Rękami machajcie. Zdolności w każdym z nas. Super. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
W roli czerwonego kapturka wystąpiła mama Karola.
Brawo!
W roli królewny Śnieżki wystąpiła mama Igi i Zuzi. W roli jakiego krasnoludka? Wiedźmy wystąpiła mama Julki. W roli krasnoludka, a także mamy czerwonego kapturka wystąpiła mama Natalki i mama Zuzi. W roli głównego narratora wystąpiła mama Joli. W roli strasznego wilka wystąpiła mama Jerzyka i mama Jasia z trzeciej grupy. Co? I Jędrka, który się tam chowa. W roli krasnoludka i Jasia wystąpił tata Bartka. I w roli krasnoludka, a także narratora wystąpił tata Oli.
A teraz troszkę od strony technicznej. Scenę przygotował tata Karola.
Mama Wojtka z grupy pierwszej.
Aranżację muzyczną i operator kamery Łukasz.
I my w imieniu tutaj całej grupy naszej aktorskiej chcemy podziękować pani Marzence i pani Bartce za to, że nas tak pięknie przygotowały, za cierpliwość na wszystkich próbach i cały wkład pracy, który włożyły w to, żeby to przedstawienie właśnie tak wyglądało.
Dziękujemy, to my też bardzo chcemy podziękować. Państwo spotykali się z nami tutaj kilka dobrych wieczorów. Na początku było dosyć <laughs> nieciekawie, ale potem już było bardzo, bardzo zabawnie i naprawdę dużo pracy wasi rodzice włożyli w to, żeby tu dzisiaj przyjść i pokazać wam, co jest bezpieczne, a co nie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Tak, tak.
Ale.
Co?